Kojarzycie Trofima Łysenkę, szalonego radzieckiego naukowca, choć bardziej chyba powinienem powiedzieć hochsztaplera, który w pewnym momencie w Związku Radzieckim zrobił tak zawrotną karierę, że w zasadzie był jedną z najważniejszych osób w radzieckiej nauce, przy okazji rujnując tę naukę, przynajmniej te nauki biologiczne dość skutecznie. Naprawdę chciałbym powiedzieć, że na tym szaleństwa sowieckich naukowców się zakończyły, bo były bez wątpienia udręką dla milionów zwykłych ludzi. Niestety to tylko był wierzchołek ogromnej góry lodowej, ponieważ sowiecka nauka w okowach stalinizmu zaczęła popadać w coraz większe opary toksycznego absurdu. Jeden ze sloganów powtarzanych przez ówczesną propagandę głosił, że towarzysz Stalin zmienia przyrodę. I tak się o zgrozo stało. Ofiarami tego szaleństwa padły dwie potężne rzeki, jedno z największych jezior na świecie, miliony kilometrów stepów środkowej Azji oraz setki tysięcy ludzi, którzy nadal ponoszą konsekwencje wydarzeń, o których Wam dzisiaj opowiem. Po prostu zero nauki i logiki.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Nowy amerykański papież. Kim jest i jakie skrywa tajemnice? Czytaj w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn.zero.pl.
Idea poskramiania przyrody narodziła się w czasach Józefa Stalina i czerpała z ówczesnej naiwnej wiary komunistów w nieograniczoną moc człowieka do kształtowania środowiska naturalnego i korzystania pełnymi garściami z jego zasobów. Stalin był przekonany, że jego naukowcy, inżynierowie bez problemu zmuszą przyrodę do posłuszeństwa, wszak nie ma fortecy, której bolszewicy by nie zdobyli, więc zapałem godnym lepszej sprawy zabrano się do dzieła. W 1948 roku Komitet Centralny ogłosił tak zwany Wielki Plan Przekształcania Przyrody, mający m.in. zwiększyć plony w chronicznie głodującym ZSRR. Pomysł był genialny w swojej prostocie. Na początek wystarczy zrealizować wielkie projekty hydrotechniczne, nawodnić rozległe stepy, zalesić pustynie, których w ZSRR nie brakowało. Wtedy też w Azji Środkowej zaplanowano gigantyczne uprawy bawełny, której eksport miał przynieść Sowietom krocie. W tym celu zdecydowano, że zasoby dwóch potężnych azjatyckich rzek, Amu-Dari i Syr-Dari, zasilające jezioro Aralskie, posłużą do nawadniania olbrzymich obszarów w Uzbekistanie, w Turkmenistanie i w Kazachstanie. Ten ambitny projekt wprawdzie konsultowano podobno z naukowcami i inżynierami, ale ci nawet nie śmieli sprzeciwić się Stalinowi i jego komisarzom, bo w przeciwnym razie NKWD mogło oskarżyć ich o sabotaż sowieckiej gospodarki, co było na porządku dziennym w tamtych mrocznych czasach. No i co kończyło się w najlepszym wypadku totalnym końcem zawodowej kariery, a w najgorszym długoletnim więzieniem i śmiercią. Bawełna zwana białym złotem miała stać się podstawą gospodarki biednych azjatyckich republik ZSRR i zasilić sowiecki budżet dewizami, za które można by kupować deficytowe towary oraz najnowocześniejsze w tamtym czasie technologie. Projekt ten wspierał również inne cele ekonomiczne, czyli surowcową samowystarczalność ZSRR oraz te propagandowe, czyli miał dowodzić bezdyskusyjnej potęgi komunistycznego systemu zdolnego podporządkować sobie środowisko naturalne na nieznaną wcześniej skalę. Realizacja ambitnego planu ruszyła jeszcze za życia Stalina, a po jego śmierci nabrała rozpędu w latach 60. Już w latach 30. XX wieku zaczęto budować pierwsze kanały irygacyjne doprowadzające wodę, czy odprowadzające wodę z Amurdari i Syrdari, a doprowadzające właśnie na te pustynne stepy. Ale dopiero kolejne dekady przyniosły prawdziwie gigantyczne inwestycje. Przez pustynię Karakum i Kyzylkum przekopano setki kilometrów kanałów nawadniających, które miały dostarczyć życiodajnej wody na spragnione deszczu pola. Sztandarowym przedsięwzięciem był kanał Karakumski w Turkmenistanie. Ogromny, otwarty kanał o długości ponad 1300 km, który stał się jednym z najdłuższych tego typu kanałów na świecie. Do realizacji tych projektów sowiecki rząd zmobilizował olbrzymie zasoby i ludzkie, i materiałowe, tysiące robotników, ciężki sprzęt budowlany oraz najbardziej wydajne technologie inżynieryjne. Przy okazji pojawiły się wyjątkowo śmiałe pomysły, by najtrudniejsze prace ziemne przyspieszyć za pomocą atomowych eksplozji. Większość kanałów budowano jednak tradycyjnymi metodami, niestety bardzo niestarannie. Nie były betonowane ani uszczelniane, wobec czego ogromna część wody marnowała się po drodze, wsiąkała w glebę lub parowała w upale, zamiast dotrzeć do spragnionych plantacji. Szacunki wskazują, że w niektórych regionach tracono nawet połowę transportowanej wody, zanim ta dotarła w ogóle do celu. Mimo tych strat przez pewien czas projekt wydawał się sukcesem. Powierzchnia nawadnianych pól znacznie się zwiększyła, a plony bawełny wzrosły.
Uzbecką Republikę Radziecką, Socjalistyczną Republikę Radziecką okrzyknięto wkrótce bawełnianym potentatem, pokrywającym ogromną część sowieckiego zapotrzebowania na ten surowiec. Pierwsze negatywne skutki tej drastycznej ingerencji w przyrodę były już widoczne po kilkunastu latach. Rzeki, których bieg zakłócono, a ich wody skierowano na pola, przestały dopływać do swojego naturalnego ujścia. Od około 1960 roku poziom wód w jeziorze Aralskim zaczął systematycznie opadać, początkowo o kilkanaście centymetrów rocznie, a później znacznie szybciej. Jezioro, które niegdyś było czwartym co do wielkości akwenem śródlądowym na Ziemi, zaczęło się kurczyć w oczach. Jego linia brzegowa cofała się o dziesiątki kilometrów, odsłaniając dno, które zamieniło się w upiorną pustynię, zwaną dziś Aral-Kum. Słona woda jeziora w miarę jej ubywania stawała się coraz bardziej zasolona i skażona, co zabiło większość życia w jeziorze. Upadły całe gałęzie gospodarki, zaniknęło rybołówstwo, które wcześniej dostarczało dziesiątki tysięcy ton ryb rocznie, a portowe niegdyś miasta jak Mojnak czy Aralsk popadły w kompletną ruinę. Statki, którymi niegdyś pływano po tym bardzo dużym akwenie, rdzewieją do dzisiaj na suchym lądzie dziesiątki kilometrów od obecnej linii brzegowej. Co gorsza, odsłonięte dno jeziora stało się źródłem toksycznych burz pyłowych. Wiatr unosi do dzisiaj z nad Aralu drobiny soli zmieszane z pozostałościami nawozów i pestycydów spływających latami z pól bawełny. Słony pył osiada na polach uprawnych setki kilometrów dalej, degradując glebę i powodując choroby u ludzi, na przykład schorzenia dróg oddechowych. Klimat w regionie stał się bardziej surowy. Skrajnie gorące lata i wyjątkowo mroźne zimy częściowo są następstwem zaniku ogromnego zbiornika wodnego, który dawniej stabilizował warunki pogodowe. Sowieckie władze przez długi czas nie przyznawały się do dramatycznego fiaska tego projektu. Wręcz przeciwnie, mimo alarmujących raportów o wysychaniu Aralu zwiększano pobór wód do systemu nawadniania plantacji, by osiągnąć absurdalne oczekiwania partii. Liczyła się przede wszystkim pozornie dochodowa produkcja bawełny i sowiecki dogmat, czyli wykonanie planu. Kwestię degradacji środowiska naturalnego spychano na dalszy plan. Dopiero w latach 80. XX wieku, kiedy skala dewastacji była już nie do ukrycia, zaczęto mówić o pomyłce. W momencie rozpadu Związku Radzieckiego jezioro Aralskie było już w znacznej mierze martwe. Straciło ponad 3/4 swojej powierzchni i około 90% objętości.
Dzisiaj przedstawiane jest jako jedno z najbardziej drastycznych ostrzeżeń ekologicznych, opisujące, jak niszczycielskie mogą być skutki nieprzemyślanych ingerencji człowieka w przyrodę. Nierealny projekt nawadniania pustyń Azji Środkowej nie był jedynym przykładem sowieckiej inżynieryjnej pychy wobec przyrody. Po II wojnie światowej w ZSRR pojawiały się też inne wizjonerskie, a zarazem bardzo niebezpieczne pomysły modyfikacji środowiska, których na szczęście nigdy nie zrealizowano. Jednym z najbardziej zdumiewających był plan zbudowania tamy na cieśninie Beringa, która oddziela Syberię od Alaski. Zaangażowani w niego sowieccy naukowcy i inżynierowie snuli fantastyczne wizje, że blokując odpływ zimnych wód z Oceanu Arktycznego i jednocześnie przepompowując na północ ciepłe wody z Pacyfiku przy użyciu ogromnych pomp napędzanych, a jakże energią jądrową, uda się ocieplić klimat dalekiej północy. W efekcie tych zabiegów miał powstać sztuczny Golfsztrom, czyli ciepły prąd morski opływający brzegi Syberii i zamieniający arktyczne pustkowia w bardziej przyjazne do zamieszkania i rolnictwa tereny. Ten śmiały plan był szeroko dyskutowany w latach 50. i 60., ale nigdy nie wyszedł poza fazę koncepcji, prawdopodobnie ze względu na gigantyczne koszty i nieprzewidywalne konsekwencje dla globalnej cyrkulacji oceanicznej. Innym ambitnym pomysłem było odwrócenie biegu największych rzek Syberii. W drugiej połowie lat 40. Stalinowi przedstawiono plan, by rzeki takie jak Ob, Irtysz czy Jenisej zamiast do Oceanu Lodowatego popłynęły na południe, w stronę chronicznie głodnych wody ziem Kazachstanu i Uzbekistanu. W 1949 roku sowiecka agencja prasowa TASS doniosła nawet o opracowaniu projektu, według którego za pomocą systemu zapór i kanałów syberyjska słodka woda miała docierać do jeziora Aralskiego. Miała z niego wypierać słoną wodę, tworząc w Azji Środkowej nowe żyjące morze. Wizja ta zakładała, że na brzegach nowego Morza Aralskiego powstaną porty, a statki popłyną stamtąd z towarami aż do Oceanu Indyjskiego przez system kanałów. Choć ten śmiały projekt był w dużej mierze propagandową mrzonką, do tematu powrócono jeszcze w późniejszych latach. W dekadach już po katastrofie Aralu sowieccy inżynierowie i biurokraci analizowali warianty częściowego przekierowania syberyjskich rzek na południe. Jeszcze w latach 80. XX wieku rozważano przekopanie kanałów, które dostarczyłyby część wód obu do wysychającego jeziora Aralskiego oraz do nawadniania podupadających środkowoazjatyckich upraw. Ostatecznie superprojekt odwrócenia biegu rzek został zarzucony najpierw w obliczu kryzysu gospodarczego schyłkowego ZSRR, a potem później definitywnie po rozpadzie sowieckiego imperium. A na koniec pozwólcie, że podzielę się swoją refleksją. Wspomniane projekty zamiany czy zmiany przyrody nadal wydają się szalone, czy wręcz bluźniercze, ale nie możemy zapominać, że do równie dotkliwych ekologicznych katastrof, najczęściej rozciągniętych w czasie, doszło w wielu miejscach na świecie i Sowieci nie mieli z nimi nic wspólnego. Dewastujemy naszą planetę bez opamiętania i prędzej czy później zapłacimy za to bardzo wysoką cenę.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Twoja karta ma zero benefitów? Zmień ją na kartę Zen.
Nowy amerykański papież. Kim jest i jakie skrywa tajemnice? Czytaj w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn.zero.pl.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.